Jest.
Trzecia część epilogu z książki Odstępczyni. Jesteśmy teraz nad pięknym stawem w przepięknym parku w Krasiczynie. W drugiej części Państwo widzieliście zamek, fasadę zamku. Teraz mamy tutaj plener Parku Krasiczyńskiego. Żeby nie przedłużać, bo po prostu zabrakło mi kartki i musiałem skończyć. Teraz sobie dobrałem materiał i fedrujemy. Tutaj będzie malutka powtórka. Odcięcie się od najbliższej rodziny i przyjaciół, a także stygmat złego człowieka, choć dla mnie ta sytuacja jest testem na przyjaciela, wszystkie karty zostają odkryte. Jest nie do zniesienia, więc wielu nie pozwala sobie na coś, co przez kogoś trafnie zostało nazwane myślozbrodniami w przypisie. Nawiązanie do książki George'a Orwella, rok 1948. To futurystyczna antyutopia o licznych podtekstach politycznych. Autor napisał pod wpływem kontaktu z praktyczną stroną systemu stalinowskiego, do jakiego po raz pierwszy doszło w Hiszpanii w 1936 roku. W nawiasie, w czasie wojny domowej, gdzie pojechał jako dziennikarz i sympatyk strony republikańskiej. Koniec przypisu. A jak takie działania mają się do poniższego fragmentu z drugiego listu do Koryntian, pierwszy rozdział, 24 werset? Apostoł Paweł pisał następująco. Nie jakobyśmy byli panami waszej wiary, lecz jesteśmy współpracownikami ku waszej radości, bo stoicie właśnie dzięki swej wierze. Z kolei Jezus wypowiedział się w tej sprawie podobnie, kierując do swoich uczniów następujące słowa. Wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Niech czytelnik rozezna to sam. Mateusza, 20 rozdział, 25-26 werset, Biblia Tysiąclecia. Rzeczą niezwykłą jest fakt, że sam założyciel ruchu, w nawiasie pierwotnie nazywano ich badaczami Pisma Świętego, Charles Taze Russell, nie propagował taktyki właściwej dla inkwizycji i pozwalał swym współwyznawcom na odwiedzanie innych kościołów, gdy nie mieli możliwości spotykania się ze swoimi współwyznawcami. Przypis drugi.
Co powiedział pastor Russell, czyli jego odpowiedzi na liczne pytania zadawane mu na spotkaniach ze słuchaczami oraz skierowanie do redakcji The Watchtower, potocznie określana książka pytań, strona 345, 510 i 511. Wydawnictwo Straż, Białogard, 2015 rok. Data wydania jest nowa, ale oryginał jest stary, bo z roku 1917. Koniec przypisu. Nawiązuje do tego jedno z pytań, jakie zadawano jemu na przestrzeni lat. Pytanie, 1910 rok. Wobec faktu, że kilkoro drogich braterstwa przychodzi do prawdy, czyli myśl wyrażona w niedawnym numerze The Watchtower, rok 2766. Ostatnie pytanie, zobacz też R 4653. Odnośnie odwiedzania nominalnych kościołów odnosi się do zgromadzeń świętych ekstatyków. Angielski Holy Rollers i tym podobne. Czy popierasz uczęszczanie na takie zebrania w jakichkolwiek okolicznościach? Odpowiedź. Sugerowaliśmy w The Watchtower, że odwiedzanie niektórych nominalnych nie powinno być uważane za grzech. Znam niektórych drogich braci i pewne siostry, którzy myślą, że gdyby tylko weszli do jakiegoś kościoła nominalnego, to zgrzeszyliby. Myślę, że się mylą i że błąd ten ujawniłby się prawdopodobnie w ich doświadczeniach z innymi i byłby szkodliwy dla sprawy oraz dla nich samych. Dlatego odpowiedzieliśmy w The Watchtower, że gdyby nie było innych zebrań, na które moglibyśmy uczęszczać i gdyby żadna inna służba nie została zaniedbana przez uczęszczanie do tychże kościołów, mogłoby to nam nie zaszkodzić. Jeśli czasem poszlibyśmy do jakiegoś nominalnego kościoła i wzięli udział na przykład w zebraniu świadectw, wykorzystując sposobność albo na danie świadectwa, albo na zaproponowanie modlitwy czy przyłączenie się do śpiewu. Mógłbym pójść do prawie każdego metodystycznego lub prezbiteriańskiego kościoła i jestem przekonany, że dobrze spędziłbym z nimi czas. Wierzę, że wielu z nich ma dobro na celu. Fakt, że nie są tak zaawansowani w badaniu Biblii jak my oraz że nie widzą planu Bożego tak wyraźnie, nie musi uniemożliwiać nam dobrej społeczności z nimi w miarę ich zrozumienia, jeśli miłują Boga, jeśli czczą imię Pana Jezusa Chrystusa.
Jeśli starają się postępować szczerze, trzeźwo i przyzwoicie, możemy chętnie dać im uznanie w tej mierze. Nie chcę jednak, żeby ktoś zrozumiał, iż doradzam lekceważyć zebrania, gdzie można więcej duchowo skorzystać. Apostoł mówi: nie opuszczajcie społecznego zgromadzenia naszego. Hebrajczyków 10:25. Jest o wiele lepiej zgromadzać się z tymi, którzy są zaawansowani w prawdzie i którzy byliby większą pomocą oraz dla tych również i wy moglibyście być szczególną pomocą. Taki ma być oczywiście wasz kierunek i tak z pewnością powinniście postąpić. Pytanie 1913 rok. Dlaczego wszyscy mówcy Międzynarodowego Stowarzyszenia Badaczy Pisma Świętego publicznie zachęcają ludzi do pozbywania się wszystkich związków z denominacjami? Odpowiedź. Nie wiedziałem, że to czynią. Utrzymujemy jednak, że byłoby rzeczą właściwą przełamać wszelkie denominacyjne zapory, to jest te różne mury sekt, z których część istnieje od wieków, inne zaś od niedawna, trzymając chrześcijan mniej lub bardziej oddzielonych. Niektóre z nich mają wysokie ogrodzenia, inne niskie, lecz wszystkie w swoich dążeniach dopomagają do rozdziału. Radzimy ludowi Bożemu, aby wyszedł spoza tych ogrodzeń i się połączył. Połączył się w badaniu Słowa Bożego. Te różne wierzenia są jak słupy powbijane w ziemię, do których sami się przywiązaliśmy. Czemu by się od nich nie uwolnić? Dlatego opuśćmy te słupy, a udajmy się za światłem. Wierzymy, że jest to droga Boża. Nie mówimy jednak nic nieuprzejmego o chrześcijanach znajdujących się w tych denominacjach. Występujemy jedynie przeciwko owym rozmaitym wierzeniom, ponieważ wyrządziły nam one wiele szkody i wciąż jeszcze szkodzą innym. Gdyby wszystkie ludzkie wierzenia zostały zmiecione, to byłaby to dobra sposobność dla ludzi, żeby połączyć się we wspólnym badaniu Słowa Bożego i z upływem dni czynić coraz większy postęp. Jak widać z powyższego, Russell był umiejętnym i lubianym mówcą, który chętnie debatował i prowadził konwersacje. Znany był z łagodnego, a nie autorytarnego sposobu postępowania w wielu kwestiach. Doktryna o wykluczaniu, odstępstwie i ostracyzmie kształtowała się na przestrzeni wielu lat, daleko po jego śmierci. Atmosfera tamtych spotkań i relacje pastora z pytającymi malują przed nami obraz nie tyle nauczyciela, który udziela życiowych porad, a także potrafi odważnie przyznać się do niewiedzy w jakimś temacie. Co ciekawe, w roku 1974 ciało kierownicze zleciło napisanie artykułu na temat traktowania osób wykluczonych. W dużym stopniu wpłynęły one na załagodzenie nastawienia, jakie dominowało od tamtego czasu. Zachęcano w nich świadków do zachowywania bardziej miłosiernej postawy w wielu dziedzinach ich kontaktów z wykluczonymi osobami. Zredukowało surowość norm rządzących zachowaniem się wobec wykluczonych członków rodziny. Natomiast w Strażnicy z 1981 roku, numer 23, tom 102, nie tylko to odwrócono, lecz w niektórych punktach cofnięto sprawę wstecz do pozycji jeszcze bardziej surowych, niż było to przed rokiem 1974. Przypis. W Strażnicy z 1982 roku, numer 18, zamieszczono artykuł będący próbą usprawiedliwienia zmian do przodu i do tyłu w różnych doktrynalnych stanowiskach towarzystwa. Używano analogii do łodzi halsującej pod wiatr. Problem polega jednak na tym, że zmiana kierunku nauczania często cofa towarzystwo wstecz praktycznie do punktu wyjściowego. Koniec przypisu. Był to przykład halsowania, tym razem wstecz, do pozycji cofniętej bardziej niż punkt wyjściowy. Tym razem dokonano zasadniczej zmiany w odniesieniu do wszystkich, którzy z własnej woli odłączali się od organizacji. Po raz pierwszy oficjalnie opublikowano zasadę, że każdy, kto się odłącza, powinien być traktowany w taki sam sposób, jak osoba usunięta ze zboru. Takie posunięcie zdaje się być korzystne dla organizacji, gdyż eliminuje to, co uznaje za zagrożenie, a nie karci po ojcowsku. Jednak moim zdaniem ujawnia ona wielkie poczucie zagrożenia. Pytanie, które tutaj się rodzi, brzmi: dlaczego? Przecież jest to ogólnoświatowa organizacja, uważająca się zarówno za wybrane narzędzie Boże, mające poparcie suwerennego władcy wszechświata, jak również za pełnomocnika panującego w niebie króla, który uznał ją za swój kanał łączności. Jeśli Jezus wyznaczył Towarzystwo Strażnica do nadzorowania wszystkich, swych poczynań na ziemi, to nie powinno ono czuć żadnego zagrożenia i blokować dostępu do informacji. Powinna mieć miejsce jawna polityka zarządzania dobrami Pana. Kolejna rzecz to szczere zaufanie do grona swych wyznawców, gdzie przekonanie, że nauki organizacji i jej usługiwanie wykształciły dojrzałych chrześcijan, którzy nie potrzebują ciągłego prowadzenia za rączkę. Dlaczego nie możemy sami określić, co możemy czytać, na jaki temat dyskutować i o czym myśleć? Przecież Słowo Boże daje każdej szczerej osobie zdolność samodzielnego odróżniania prawdy od kłamstwa. Prawda nie boi się konfrontacji, więc pozostaje wyuczona bezradność w kwestii wielbienia Boga. W kwestii tego, jak żyć w ogóle bez organizacji. Raymond Franz dzieli się swoimi spostrzeżeniami w tej kwestii. Przeważająca większość świadków Jehowy żyje po prostu w nieświadomości co do prawdziwych faktów dotyczących struktury władz organizacji. Na podstawie mojego długoletniego doświadczenia w pracy wielu świadków w wielu krajach wiem, że organizacji w dużej mierze towarzyszy pewna aura, otacza ją jakby świetlista aureola, która jej wypowiedziom nadaje wagę większą od tej, która towarzyszy słowom niedoskonałych ludzi. Większość z nich uważa, że posiedzenia ciała kierowniczego prowadzone są na wysokim poziomie, iż uwidacznia się na nich nadzwyczajne zrozumienie Pisma Świętego i nadzwyczajna duchowa mądrość. Jako świadkowie wszyscy oni napominani są w następujący sposób. Skoro zostaliśmy wykarmieni w taki sposób, że osiągnęliśmy naszą obecną siłę duchową i dojrzałość, czy nagle stajemy się mądrzejsi od tych, którzy nas karmili? I czy mamy porzucić ogół oświecające nas dotychczas kierownictwo organizacji, która była nam matką? Strażnica Angielska z 1 lutego 1952 roku, strona 80. Szanowni Państwo, koniec części trzeciej. Będzie następna czwarta.